Hej, cześć, siemanko widzowie, z tej strony ja, XKonFix i dzisiaj ze mną jest Pączek Allegram.
Siemaneczko, siemaneczko, z tej strony Pączek.
Tak, i to jest nowa seria na kanale, która się nazywa jak, Pączek, powiedz?
Minecraft Życie w Netherze.
No tak, Minecraft Życie w Netherze. Jak widzicie, ja mam tylko trzy, ja mam jedno serce i trzy głodki, więc to jest słabe.
No to proszę bardzo, zażenujemy twój głód.
Dobra, idziemy szukać tych piglinów, że dały nam żryć. Znaczy tych.
A ty nawet nie będziesz żulem i nie będziesz żebrać o łapki w górę, nie?
No nie, no skąd?
Jezu, ale z ciebie youtuber. <laughs> Nie rozumiem. Aha. Nie ma!
Dobra, ja pozbieram zwierzątka jakby co. I przy okazji pozbieram trochę nederytu tego.
Ale zginąłem. Szczery.
Czekaj, bo ja tutaj szukam.
Jak chodzi o kamień.
Tutaj jakby co jest nasz spawn. Też fajnie.
No ja też.
Widzę cię, już chyba widziałam twój nick. O nie.
Ja się nie...
Trzeba.
Dobra, ja też wygram. Idziemy na spawna.
Ja już jestem. O, tu już widzę cię, czekaj.
Spadłem już.
Dobra, to poczekam na ciebie. Ale speedrun, kurde, tym, dym, dym. Dobra, Jezu, prawie znowu spadłam. Na odcinku to zobaczysz. Co ja tu mam zrobić? Musimy jedzenie poszukać. Pączek, jedzenie musimy poszukać.
Co?
Jedzenie musimy poszukać, więc chodź.
To chodź tu na spawna.
Już biegnę, ale jestem w tym bastionie.
Jezus.
Biegnę. Wow. Dobra, jesteś, widzę cię.
Nagrałaś to?
Co? A no tak, no.
Nic.
O, tam jest żwir. A tu są te ptaszniki. Znaczy te pomidory. Dobra.
O, duch.
Tuf? Czy... A, gast.
Duch. Gaz to duch.
No wiem, kurde.
Znaczy gaz to duch po polsku.
No.
Jak on nas nie zauważył jeszcze?
Nie wiem, on jest ślepy widocznie.
Halo? A, bo on może przełazić przez bloki. Gdzie to?
Chodź, idziemy szukać w poszukiwaniu żarcia. Znaczy,
Miałem te do craftowania, nie?
gdzieś indziej, bo tutaj już jest nudno.
Może zbudujemy domek.
No właśnie, dzisiaj możemy budować domek, tylko gdzieś indziej.
Tylko z czego?
Może z netherracku?
No, można.
I z czernitu jakiegoś czy coś.
Jak ty się budujesz, co to za budowanie? Nie szanuję takich rzeczy.
Ale co no.
Patrz. Jak najłatwiej zginąć. Poradnik od Pączka. Skoczyłem.
Dobra, chodź.
Wypikaj to!
Chodź na spawna.
Czekaj, no. Jak... Szkoda, że teraz tego nie nagrywasz.
Ale ja to nagrywam.
Ale nie, jak robiłem Speed Bridge'a.
Chodź. Widzę cię. Nie, nie, nie. Tu, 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 pączek. O tu, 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 tu. Czy ja naprawdę jestem taka czarna?
A tutaj!
Chodź.
<laughs> Nie widziałem, sorry.
Ja. Pączek jest ślepy level. Uuu, tam jest fajna kraina. O nie, gast.
Ale...
<laughs> I ten pączek, który nie...
Gdzie? Nie widzę go.
No gast tu lata, no ślepy jesteś, jakaś kula tu lata.
Dobra, wywalone to.
Ale...
Nie!
Ja pierdzielę, to za tempa ci da. Nie wnikam. Znaczy co? Dobra, tutaj musimy kurde i kupać. Musimy się przekopać. Musimy się przekopać. Czy coś. Znaczy musimy bloczków podbierać.
No.
Tutaj pączek, jak widzicie, sobie przekopał. Pączka nie słychać, znaczy słychać pączka bardzo dobrze.
Jak mnie nie słychać?
Dobrze słychać wszystko, Jezu.
Jak ty to robisz? Dawaj to! Dawaj to! Chcesz zobaczyć, jak najszybciej zginąć? No właśnie.
Jezu.
Tu jest jedzenie!
No to skacz! Wow!
Widzisz, jak przeżyłem?
No ja też przeżyłam, nie?
Ze mnie coś kiedyś będzie.
No ja w ogóle żarcie nie mam, zbierz żarcie.
No to tutaj mamy tego osadnika dziwnego, tego
O, krowa idzie do ciebie.
no jada walonego. Proszę puścić tą muzyczkę w komentarzu.
Pół serduszka! <laughs> Dobra, włączę ci tą piosenkę. Tyrydydym. O nie, pomocy! Mam pół serduszka, jak miło poznać.
Aha.
<laughs> Siema.
Obydwoje jestem zabity przez koglina, a zaliczyła twarde lądowanie. Jesteś? Czekaj, patrz.
O! <laughs> Przecież.
Patrz. Teraz proszę tą muzyczkę dodaj. Ja ci będę ładnie...
Czekaj, nie widzę cię. Ale ja nie umiem montować i nie mam programu do montowania, więc ci nic nie zrobię.
No nie będzie muzyczki.
Dobra, zaśpiewam. Tyrydydym, tym, tym, tym.
Aha, nie miałem bloków.
Ja wolę. <laughs> Co za...
Czekaj. Podejście numer 2.
Tyrydydym, tym, tym, tym.
Widać mnie?
Magma!
Podaj.
Widzisz mnie? Widzisz mnie?
Tak.
Widzisz mnie? Kurde. Głupi hoglin.
Teraz nie skacz, tylko patrz na mnie. Zrobię poradnik, jak zrobić ładnego Godbridge'a.
Czekaj, bo... Dobrze, wait a second.
Znaczy Speed Bridge'a, czy tam Godbridge'a.
Dobra, wszystko kamera.
Patrzcie. Na początku, widzowie, musimy sobie ustawić na drugi piksel od dołu. Znaczy od góry. I się zaczynamy budować. Kurde. Wytniesz? To?
Nie, nie wytnę. Ja tu dam taką zero.
Jak nie wytniesz tego? Jak ty tego nie wytniesz? Wytnij to.
Nie.
I...
Nigdy.
Teraz nagrywaj, nagrywaj! <laughs> Nagrywaj!
Wow!
O, teraz takie petardy wszędzie.
Nie, ja ci tu dam klaskanie takie, to będzie koks. Ale S.
Ja już nie. Ale widzicie, jakiego dużego z Godbridge'a zrobiłem?
Jestem sobie.
Ja to można.
Nikt nic nie widzi, więc nie wiem, co ty tu chcesz, ale...
Aha, dzięki. Ale jest coś.
XD. O, tutaj można zrobić chałupę.
Gdzie?
No tu, Jezus.
Ja sobie kopię netherrack, ja ci... Znaczy... No... Gdzie ty?
Jestem w takiej ładnej dziurze, gdzie mam jedno serduszko.
Gdzie?
Jestem przy pomidorze, jakby co. O, siema, chodź, o tu.
Tutaj. Ja to widziałem, szkoda, że tego nie nagrywałem. Po prostu żałuję. Żałuję. Ale żeby tak głupio pójść po magmie, jeszcze się zabić w trakcie. Jezu. Nie.
Ała.
Nagrywanie teraz to jest po prostu cud.
Gdzie ty jesteś? A ty tam jesteś, dobra. Widzowie, będziemy ten odcinek kończyć. Dziękuję wam za oglądanie, bo już się kończy mój limit i co?
To czekaj, zatrzymaj, ja jeszcze zrobię Godbridge'a na koniec.
No to pa, widzowie. Nie.